W tym krótkim filmie zobaczycie nowości, dekoracje i akcesoria, jakie kupić można w sklepie Action. Są wśród nich rzeczy do domu oraz do ogrodu, na balkon lub taras. Jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, zostaw obserwację. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy spodobała Ci się. Dziękuję za obejrzenie filmu.